A muzyczka jest okej, tak? Kurwa, do tego mechanika 2.4 muszę jeździć, cały czas się rozpierdalam tym golfem. Czekajcie, mam lepszy pomysł. No jak jeździsz, penisie? Ci lokalni to kamikadze. Jeszcze raz się spojrzę na czat i zajebię w drzewo. Muszę znowu odegrać. O, ale jaja, znowu w drzewo zajebałem.
Dobra, dyszka, bo skoczę, kurwa, z dachu.
Nie mam bierzmowania. Proszę nie skakać. A chociaż jak ksiądz jest święty, to ksiądz umie latać?
No. To jak Batman, tylko musisz pompon mi tu wcisnąć.
Moment.
Wciśnij pompon.
Moment. O, <laughs> jest wciśnięte.
No wciśnij. Wciśnięte? To czekaj, zaraz lecę.
Jak wyleci helikopterem, nie uwierzę.
Lecim! Lecim, dyszka!
O kurwa.
Skakuj!
Jak ja rzadko kiedy przeklinam, to powtórzę. O kurwa.
Skakuj, dycha, lecim!
Już, już, już. Nie mogę szybciej iść, bo mam grzybicę pod pachą i mnie obciera. Ja pierdolę.
O, lecim, dyszka, patrz. No.
To są malufelgi?
Tak, to są, nie, to są zimówki jeszcze mam, wiesz?
Księdzu, uważaj!
Spoko, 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 spoko.
Jezus! Opatrzność chyba nad nami jakaś czuwa.
Spoko. Luzik, bezdomny.
O, a ja tej szyb...
Ała!
Chyba pogrzeb trzeba zrobić. Ja się znam na tym. Pewor mnie patrz. Damianek mi Teraz musi być C zgodny.
Dobra, wszedł.
Witam Damianowych widzów.
Ten challenge. I ten samu też podałem.
Witam całe Podlasie.
Dobra, to niuczka albo coś.
Całe Podlasie witam.
A mi to obojętnie. Dwa mecze w ciągu 2 dni przegrałem o globala.
Całe Podlasie, Kasprzyk witam. Followujecie mojego Damianka?
No tu chodzi o to, żeby trafić normalny mecz, nie chodzi o to, żeby...
Ja go kocham. Procedura startu wpisana.
Blokada! No!
Uciekaj, Picikela! A jak się ląduje? O kurwa! I kurwa piruecik! O, o kurwa! Uff.
O! Pytać, bo ksiądz pewnie wie. Zamówiłem se Porsche 911 922.
Czemu? Jakie?
Taki model.
Jest taki model?
No, taki nowy.
911 922 to mi się kojarzy z takim numerem trochę. Czekaj, 997. Nie, to pomyliłem coś.
To telezakupy MONGOŁ były takie, ale to inny trochę był numer. Proszę księdza i 9 9 <laughs> właśnie 1 1 było. I czy jest już na salonie?
<laughs> Czekaj, bo się...
<laughs> Telezakupy MONGOŁ. A my ten sam rocznik jesteśmy.
No a gdzie to ty znajdziesz taki samochód? No przecież to kurwa na złomie.
Marek, odbierz. Marek, odbieraj. No ni chuja nie ma, kurwa, 36. No na słomie nawet Picikela nie wie, gdzie jest. No ale czego nie rozumiesz? Czego ci to złożę, kurwa? Z Forda? Focusa? No ale... A pierdol, zaraz się pokłócimy i ci nie dowiozę na Teleskop habla tych misami sushi. A nie... A jak ja ci to tam wyślę ci? Aha. No dobra.
Do paczkomatu powiedz, że będzie taniej.
No właśnie mi mówi, że do paczkomatu i wyślą.
No to okej.
Dobra, to kończę, no pa. Prawie się z nim pokłóciłem, on chce 36 i mówi, że koniec. Zawsze jak coś się od nich chce, to zawsze mają w dupie. Ale żeby kogoś na pasach potrącić, to wiedzą, gdzie przyjechać.
To piersi są.
Piersi, jeszcze przed czasem.
Dyszka, ale ty naprawdę dobrze się pizgasz?
I kiedyś się dobrze biłem, potem 4 lata żyłem na śmietniku. I się odżywiałem tym, co znalazłem.
Wegetarianin?
Znaczy, śmiecianin bardziej, no. To, co tam znalazłem, to se zjadłem, nie? 3 żuli pobiłem w tym czasie, więc takich walk MMA miałem nie za dużo.
Dobra, zrobimy z ciebie zawodnika, bo drzemie w tobie potencjał, tak czuję.
No kiedyś założyłem kiedyś komuś tą, latający trójkąt założyłem kiedyś komuś na nogi, to mu udusiłem łydki. Obydwie łydki miał uduszone, takie sine.
Latający.
Kiara inwestuje 5 zł.
Co, nie mógł chodzić?
Hej przystojny, ale bym cię na kasę
Nie, nawet gardy nie trzymał.
<laughs> No tak.
wyjebała 3.
Idę do metalowego, no.
Masz lodówkę tu metalową.
O, już jak lepiej? Jeszcze nie. A teraz dotykam. Oho, no i słuchaj. No ja... No to jest chata księdza, mówię ci. Siana ma kurde jak lodu. Słuchaj, i on mi mówi, że mam śpiewać kolendę w radiu? No. Swoją. Mam sobie napisać swoją kolendę, mam w radiu normalnie wydupić.
Aleksander 6801 inwestuje 4 zł i 92 grosze.
I mam później na te, do klatki wpuścić chce mnie, da mi, no w piachu mi do rękawicy nakładzie.
Skończył się streamek u psa, ja to wbiłem do ciebie wypłacz.
A temu drugiemu nie. I mogę mu do dupy nakopać.
No.
Księdzu.
Ale że mam siano brać? Dobra, to mu to powiem, czekaj. Proszę się, nie rozłączaj się. Czekaj, to jak ja mam to zrobić? Przecież ty się... A dobra, to zadzwonię zaraz. Proszę księdza?
No.
Dziękuję za donata. On mówi, że siano mam za to wziąć jakieś.
A mów. Tak, to znajdzie. A ile chcesz pieniędzy za to?
No, tyle co ksiądz da. Gdzie ją podpisać?
Na samym początku prosiłbym, aby pan przeczytał, czy wszystko się zgadza.
Słuchaj gościu, to jest 30 tysięcy. Ja tyle czasami gubię, jak wstaję. Pierdol to, gdzie podpisać?
Lewy dolny róg, czytelnie imieniem, nazwiskiem pańskim.
Dobra, może być DNA?
Tena.
DNA.
Podpis wystarczy.
No ale że nie mam długopisa, to... Proszę bardzo.
Proszę pana.
Siorka obciągnie pałę parę razy. Na i...
Jeżeli tak, to nawet ja panu takowe auto sprezentuję.
O!
Oczywiście żart, oczywiście proszę pana, żart sytuacyjny.
To nie ma żadnego...
Niestety nie ma takiej opcji.
Kurde, już do siory zacząłem pisać SMS-a, żeby obciągła takiemu panu.
91 500 dolarów.
To nie ma... Ona jest ze wsi. Ona ma o dwa chromosomy za dużo.
To nie zaciekawie w takim bądź razie.
Ona po prostu leży i się ślini. Trzeba tylko penis wsadzić. No nic. Dobrze, to zapłacę gotówką. Jezu, co ja mówię?
Dobrze, w takim razie poproszę wraz z dowodem osobistym sporządzimy umowę. Proszę pana.
I miesiąc na redukcji, wiesz?
Dobra, szybko księdzu naprawiam i spadam.
A, czyli że też robisz masę?
Tak, naprawdę.
No, tylko taką do tyłu. W nogi, żeby poszło.
Naprawcie i ten, bo trzeba
A.
Czekaj, mam sprawę do księdza, mogę go
to pochować wszystko, nie?
Ale wszystko, wszystko?
porwać?
No porywaj, porywaj, no.
Proszę księdza, to przy golfie powiem, bo tu się wstydzę.
No chodź, Dyszka, no co się dzieje, no? To chodź, no już idę, no.
To mi, powiedz mi, tu trzeba
Ale wielki chłop.
Ty, no ja ci mówię, to będzie dobra walka.
pochować.
Ja mam się z nim napierdalać, z tym diabłem?
A nie chciałbyś się z nim pizgać?
Przecież ja musiał się wody święconej napić przed tym chyba.
Ja ci dam wody.
Z nim?
Będziesz niezniszczalny po wodzie.
Kurwa, ale...
Ja cię nauczę. Słuchaj, ja ci coś powiem.
No?
Mój znajomy mi powiedział tak. Duży chłop, dużo hałasu robi, jak upada.
O, to upadłem. I jak hałas był?
Było w chuj. Chodź do golfa, tam chciałeś pogadać, chodź.
Czyli się nadaje. A wy wypuścicie mnie?
Jeszcze bita. No tak.
Nie no, wejdź spokojnie, no. Patrz, dycha. I teraz, bo ja słyszałem taki numer w tej Europie, wiesz?
No.
I ten dy jak dycha, coś takiego, co myślisz o tym?
Ale mam wersję kościelną.
Dawaj.
Moment. Raz, raz.
Ty słychać?
Słychać, dawaj.
Dobra, to jadę z tym.
Leć.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Kurwa.
Chwała na wysokości, chwała. O, muszę się napić, dawno nie śpiewałem.
Weź.
I co, dobre jest?
Dobry numer.
Jeszcze do tego można powiedzieć dycha BDG, HWDP. <laughs> Jest gnój. O się, kurde, tam w głowie mi za... Oho, mam telefon.
O, o Jezu, wszystko dobrze?
No halo, Marku. No, z księdzem jestem, no.
Coś mu chyba strzykło w krzyżu, bo tak
Chyba
Nie, zaraz
go wygięło.
trzeba go nastawić.
przyjedziemy.
Oby mu dysk nie wypadł.
Czekaj, ja go nastawię.
O nie, ja taki telefon odbieram od Marka.
A.
On dzwoni z teleskopu Hubble'a do mnie i mówi mi o rzeczach, które widzi. Mówi, co ty robisz z tym golfem?
No, Honda wygrywa. Honda wygrywa, no to będzie Honda. Ale jak tego nie będzie się dało tuningować, to się popłaczę chyba, nie?
O, ale zajebałem. O chuj. O kurwa.
Trzeba odegrać, żeby nie było bana.
O, ale zajebałem.